Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę z czterema raportami fiskalnymi dobowymi, tak aby nadgonić ubiegły tydzień. Raport z dwudziestego. Udało się wysłać sto trzydzieści jeden przesyłek, co wygenerowało sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć złotych przychodu. dwudziestego pierwszego, czyli środa, sto trzy przesyłki, dwudziestego drugiego sto dziewięć i dwudziestego trzeciego dziewięćdziesiąt trzy przesyłki, czyli średnia około sto przesyłek. Wydaje mi się, że jest to fajny wynik w związku z tym, że jeszcze tak naprawdę ludzie nie otrzymali wypłaty. Teraz wiecie, ta końcówka miesiąca, te ostatnie siedem dni miesiąca to jest zawsze tak najgorsza sprzedaż, no bo ludzie nie mają już pieniędzy po wypłatach. Potem będzie taki troszeczkę pik, ponieważ ludzie na koniec miesiąca dostaną wypłaty, no i potem tego dziesiątego, także już niedługo wszystko się ruszy, aczkolwiek raporty fiskalne tak czy siak, o, pra-, praktycznie każdy raport powyżej pięć tysięcy złotych, pięć tysięcy osiemset, pięć tysięcy trzysta, no i cztery tysiące osiemset. Czyli pięć tysięcy złotych jakby się trzymało dziennie, no to sto pięćdziesiąt tysięcy to byłby mój przychód w ciągu miesiąca, a to już piękny wynik. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co u mnie w sumie słychać. O może nie, chciałbym Wam powiedzieć, jaki jest przepis na sukces na Allegro. Uważam, że dzięki temu, co Wam teraz powiem, te, te, tej tajemniczej informacji, tej tajemniczej wiedzy, którą tu teraz otrzymujecie u mnie za darmo, <laughs> dowiecie się, jaki jest przepis na sukces aktualnie moim zdaniem. Ale zanim do tego przejdę, Twój poziom jakości sprzedaży, sobie tak kliknąłem z tyłka, ostatnio tam chyba się chwaliłem, że już dochodzę do stu tysięcy złotych, dzisiaj zerknąłem i zobaczcie sobie, jest trzy tysiące sto pięćdziesiąt sześć przesyłek i obrót to jest sto trzydzieści dziewięć tysięcy, czyli w ciągu trzydziestu dni za sto czterdzieści tysięcy złotych sprzedałem towaru. Czyli naprawdę to jest, to jest niesamowite. Kolejny, podejrzewam, że na koniec miesiąca padnie kolejny, kolejny rekord. Aktualny przychód to sześćset czterdzieści dwa tysiące osiemset piętnaście złotych. Zbliżam się do końca roku. Je-, niestety troszeczkę z-, zbraknie. Cały czas mam nadzieję, że może się uda do tych siedmiuset tysięcy dobić, jak dodam faktury i to wszystko. Zobaczymy, jak to wyjdzie i zobaczymy, jakie będą dalsze plany. Aczkolwiek, tak jak wiecie, plany są, są i będą realizowane. Został mi miesiąc i kończę z pracą na etacie. trzydziestego pierwszego maja będę, można powiedzieć, wolnym człowiekiem, już nie będę miał nikogo na, nad głową. E, oczywiście oprócz Urzędu Skarbowego, bo Urząd Skarbowy to szef wszystkich szefów. <laughs> Dobra, przechodzę dalej. No i tak, już się w tym temacie rozgadałem. Jakość mojej sprzedaży, jak widzicie, siedemset siedemdziesiąt siedem punktów. Zawsze uważałem, że ta jakość sprzedaży jest najważniejsza na Allegro, aczkolwiek teraz Allegro kładzie nacisk na coś innego i tam właśnie piszecie, że nie widzicie, żeby Wam wzrosła sprzedaż, czy macie siedemset punktów, czy macie dziewięćset, nie odczuwacie różnicy takiej, więc może ta punktacja zeszła troszeczkę na drugi plan.
No widzicie sobie polecenia od kupujących dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem, zadowolenie też jest, zadowoleni, no ale najważniejszy ten obrót, sto czterdzieści tysięcy. I mam dwadzieścia pięć punktów, tak naprawdę tutaj otrzymałem. Nie wiem, ile trzeba mieć, żeby tutaj pięćdziesiąt punktów zgarnąć, ale podejrzewam, że już w milionach. I wyobraźcie sobie, że teraz tylko i wyłącznie muszę sp-, zwiększyć sprzedaż razy dziesięć i mój przychód miesięczny to będzie nie sto czterdzieści tysięcy, tylko milion czterysta tysięcy złotych. Tak się fajnie mówi, tylko dziesięć razy zwiększyć sprzedaż. Aczkolwiek za chwileczkę pokażę Wam, co się działo u mnie w zeszłym roku. Odcinek z dwudziestego czwartego kwietnia, dwieście pięćdziesiąt cztery wyświetlenia, klientka nie wie, gdzie mieszka. I był tutaj raport fiskalny dobowy, dwadzieścia trzy przesyłki i pięćset piętnaście złotych przychodu. Czyli widzicie, w ciągu roku udało się zwiększyć to, te przychody dziesięciokrotnie. Było pięćset piętnaście złotych przychodu, teraz jest pięć tysięcy złotych przychodu około. Mam nadzieję, że w przyszłym roku w tym czasie będzie to pięćdziesiąt tysięcy złotych, na pewno też się cofnę. No, widać fajny progres, o tak. Widać, że, że się to wszystko rozwinęło i to w ciągu roku. No dobrze, i teraz przechodzę do najważniejszego, czyli przepisu na sukces. Skuteczność wysyłki. Wysyłka w terminie. Tak jak widzicie, mam ustawioną przesyłkę w ciągu dwudziestu czterech godzin, że wyślę do klientów i mam praktycznie sto procent, czyli dwa tysiące sześćset czterdzieści dwie przesyłki z dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć. Te przesyłki zostały wysłane w terminie. Widzę, że trzynaście przesyłek nie zostało wysłanych w terminie, ale to jest spowodowane tym, że po prostu klient albo nie odebrał ode mnie telefonu, bo, ponieważ nie wybrał wzoru, albo coś tam na hachmęciu, wiecie, jakieś dziwne rzeczy w jego zamówieniu tam powstały, albo nie było jakiegoś polskiego numeru telefonu i, i tym podobne, że się nie szło skontaktować, dlatego te zero praktycznie pół, pół procenta może gdzieś tam uciekło. I teraz najważniejsze, wysyłka tego samego dnia. Zobaczcie sobie, mam tylko dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć zamówień tutaj pokazanych, a siedemset sześćdziesiąt z tych zamówień zostało zamówione tego samego dnia. Aktualnie mam wysyłkę do trzynastej i siedemset pięćdziesiąt dziewięć osób, czyli można powiedzieć, że trzydzieści procent ludzi kupiło tego samego dnia i tego samego dnia została wysyłka nadana. Klient bardzo zwraca na to uwagę, ponieważ ludzie siedzą w pracy i wyobraźcie sobie, że śle-, siedzą, przeglądają różne aukcje w robocie. Tym bardziej, że teraz jest praca zdalna, no to siedzą, im się tam nudzi i wchodzą na te Allegro i widzą dany przedmiot, na przykład o jedenastej, o dwunastej i widzą od razu wielką informację, jeżeli zamówisz tego samego dnia do trzynastej, to wysyłka nastąpi tego samego dnia, czyli otrzymasz już ją jutro. No to jest coś, co wpływa naprawdę na ludzi no, masakratycznie. Kiedyś jak tego nie było, tej informacji nie pojawiała się, no to ja praktycznie od rana to miałem sprzedaż, można powiedzieć, zerową. Nikt rano nie kupował mnie przedmiotów.
A tutaj teraz, tak jak widzicie, jest siedemset sześćdziesiąt przesyłek w ciągu całego miesiąca. No to to jest naprawdę bardzo dużo. Nie liczymy tutaj weekendów, liczymy tu tak naprawdę tylko dni robocze, czyli dwadzieścia dwadzieścia jeden dni roboczych i taki jest wynik wykręcony. W mojej akurat okolicy nie da się wykręcić lepszego wyniku. Kurier przyjeżdża o trzynastej trzydzieści i koniec. Nie da się kompletnie nic z tym zrobić, ale już zobaczcie, do czego ja się chcę posunąć. I za chwileczkę Wam powiem dlaczego. Już wymyśliłem sobie, że pięćdziesiąt pięć kilometrów ode mnie jest, y, punkt, w którym mogę nadawać przesyłki do osiemnastej. Ten punkt znajduje się przy sortowni, czyli przesyłki wysyłane są tego samego dnia. I gdybym kupił samochód jakiś za pięć tysięcy złotych powiedzmy, niech to będzie ta stara, niezawodna Audi A cztery z tym silnikiem jeden dziewięć T D I albo jakiś taki Passacik. Wiecie, auto niezawodne, części tanie, dobra, mam samochód. I teraz w ten samochód wkładam jakiegoś pracownika, który dostaje ode mnie, nie wiem, za to, że pojedzie w tom i z powrotem, dostaje ode mnie pięć dych. Spokojnie wyrobi się w dwie godziny, dwadzieścia pięć złotych na godzinę ma zapłacone. Biorąc pod uwagę, żeby jeździł dwadzieścia dni w miesiącu, no to musiałby tego tysiaka dostać, plus paliwa ile by się zużyło? pięćdziesiąt pięć, sto dziesięć, tysiąc sto, no dwa pełne baki musiałyby paliwa pójść, czyli około sześćset, sześćset, siedemset złotych powiedzmy, plus eksploatacja samochodu, plus tam jakieś, wiecie, rzeczy, no to zaokrąglimy tą kwotę do dwóch tysięcy złotych. Wydałbym dwa tysiące złotych i mógłbym w moich ofertach ustawić na przykład wysyłka do szesnastej, jeżeli kupisz tego sa-, samego dnia do szesnastej trzydzieści, to wyślemy tego samego dnia. Paczki by się szybko zapakowało i by się dostarczyło do punktu. Wiecie, człowiek by jechał, to by było, myślę sobie, od trzynastej, trzy przecinek trzy i pół godziny byłoby, byłoby więcej na to, żeby klienci kupowali. I teraz jest pytanie, no bo tak, jeżeli na, dostarczona jest tego samego dnia, to Allegro zwalnia cię op-, z opłaty, tam jeden złoty chyba, a jak kurierem to dwa złote. No to widzicie już, że w ciągu tego roku akurat, bo teraz akurat trwa ta promocja, nie wiadomo, czy ona trwałaby, będzie też trwała w przyszłym, y, roku, ale gdyby ona była przez cały czas, że jeżeli dostarczasz tego samego dnia, znaczy następnego dnia dostarczasz, a tego samego dnia wysyłasz i jakiś tam upust, to myślę sobie, że te dwa tysiące złotych można by dość szybko odrobić, bo to by musiało być, nie wiem, kilka przesyłek, wiecie, kur-, no kilka, no nie kilka, no ale te trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt przesyłek, gdyby Allegro, y, zwracało za to środki, to zobaczcie jak, jak, a jeszcze bym z kumplem porozmawiał, który również wysyła paczki, że bym jego paczki wrzucał w samochód i wiózł, na przykład za dwa złote od paczki, u niego też by podskoczyła sprzedaż, miałby lepszą jakość i, i wiecie, wysyłki, Allegro by na niego lepiej też patrzyło, w ten sposób się dogadać. Już jestem i naprawdę myślę o tym bardzo poważnie, żeby to zrobić. Będę się teraz na dniach wybierał do tej sortowni, zobaczyć, czy rzeczywiście to tak działa, czy jest, można tam z kimś pogadać, się dogadać, na którą najpóźniej trzeba tam przyjechać.
I myślę o tym bardzo intensywnie. Wydaje Wam się to zwariowane, żeby wydawać dwa tysiące złotych na taką, można powiedzieć, pierdołę, ale myślę sobie, że te dwa tysiące złotych się zwróci i to spokojnie, a zdeklasowałbym praktycznie konkurencję. Więc jeżeli mieszkacie w dużym mieście, jeżeli możecie to zorganizować, na przykład wysyłkę do siedemnastej tego samego dnia, no to jesteście od razu na wygranej pozycji, ale wiecie, to trzeba się sprężać. No bo jak klienci kupują, no to musi być zawsze gotowy pracownik, musi być, ty, wy musicie być zawsze gotowi, bo może coś się obsunąć, różne sytuacje się mogą stać. I jeżeli się dobrze organizujecie i wysyłacie tego samego dnia, szybko pakujecie, no to naprawdę jesteście, no jesteście praktycznie nie, niedoścignieni, można powiedzieć, bo ludzie będą kupowali od Was i będą wracali do Was. To jest też przede wszystkim, bo oni od razu wiedzą, że jeżeli kupili dany przedmiot i on tak szybko doszedł, to wrócą do Was, bo on był zarąbiście, mimo tego, że był troszeczkę droższy. Bo mi się teraz wydaje, że jeżeli ja na moim koncie mam aktualnie, nie wiem, trzysta ofert, jeżeli dodałbym teraz trzy tysiące nowych ofert, kupowałbym po prostu rzeczy dużo droższe nawet niż są na Allegro i bym wystawiał je drożej, to ludzie tak czy siak by je ode mnie kupowali. I właśnie dogrywam temat magazynu i na pewno będę powiększał mój asortyment. Z dnia na dzień będę wystawiał codziennie, nie wiem, ustawię sobie, żeby codziennie po pięć, dziesięć nowych aukcji się pojawiało na moim koncie i to będą przedmioty kupione w Polsce, to będą przedmioty kupione z Chin, to będą przedmioty kupione od innych Allegrowiczów i to będzie właśnie, no mówię, i to konto to będzie taka moja naprawdę taka perełka, że no, że to będzie po prostu szło, no bo ludzie będą kupowali w związku z tym, że mam tak szybką wysyłkę, bo naprawdę wysyłkę mam mega szybką i klienci to zauważają. Ja również wróciłbym do, nie wiem, do sprzedawców, którzy sami wiecie, sami jesteście klientami, no nie będę Wam tego tłumaczył. Moim zdaniem to jest recepta na sukces, bo przesyłki wpadają, a nawet widzicie sobie, tutaj jest tylko trzydzieści procent tych wysyłek. Niby dużo, niby niedużo, ale od północy do trzynastej trzydzieści procent Waszych klientów kupuje, a większość z tych przesyłek, które widzicie wyżej, czyli dwa tysiące sześćset czterdzieści dwie przesyłki, no to to są klienci powracający, bo widzę na przykład, jak wyszukuję zamówienie, że już były trzy zamówienia albo cztery zamówienia. Czyli ci klienci tym, że Ty wysłałeś tego samego dnia, potem już u Ciebie sp-, kupują na spokojnie, no bo nie muszą szukać, nie muszą się martwić, wiedzą, że będzie szybko. I to się tak po prostu napędza, napędza, napędza ta Wasza jakość i, i naprawdę, i naprawdę to ma wpływ największy, bo Allegro to na maksa docenia, bo widzi, dlatego mówię, stanę na głowie, żeby dostarczać, na przykład zrobić wysyłkę tego samego dnia do siedemnastej. O Jezus, jakbym zrobił do siedemnastej, to by były cu-, cuda. I jeszcze chciałbym Wam też pokazać, jak wygląda Allegro Ads, bo się zakończył kolejny okres rozliczeniowy. Jak pamiętacie, niedawno jeszcze, dosłownie niedawno, testowałem sto dwieście złotych w miesiącu, żeby zweryfikować, jak to Allegro Ads działa. No i tym właśnie sposobem Moje oferty zostały odsłonięte przez klientów pięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy razy. Kliknęli te oferty jedenaście tysięcy razy. Oczywiście zapłaciłem za to swoje, no bo cztery i pół tysiąca złotych poszło na, na tą kampanię, ale wygenerowało to mi przychód pięćdziesiąt tysięcy złotych. I to są tak naprawdę darmowe pieniążki. To są darmowe pieniądze, które po prostu wpłynęły, samo się sprzedało, można powiedzieć. I, i naprawdę będę również nad tym Allegro Ads cały czas pracuję, żeby zostać, można powiedzieć, takim maluteńkim specjalistą od tego, bo wielu z Was pyta, a ja tak naprawdę sam jeszcze dokładnie nie wiem, jak to działa. Działam na, meto- na metodzie prób i błędów. Nieraz przepaliłem pieniądze i, i te aukcje, aukcje wycofuję, znaczy aukcje nie, te tutaj od, nie wiem, jak różne kampanie po prostu tworzę i, i co chwilę jakąś zamykam, bo, bo nie jest rentowna, a niektóre przynoszą takie pieniądze, że to jest wydane, nie wiem, dziesięć złotych, a jest pięćset złotych przychodu na przykład. No to, no to <laughs> mówię, trzeba dobrze po prostu trafić. I to tyle na dzisiaj, rozgadałem się. Mam nadzieję, że podpowiedziałem, bo też często pytacie, jak sprzedawać, co robić. No to właśnie musicie mega szybko wysyłać. I koniec, kropka. Każda przesyłka. Nawet jak mam tą przesyłkę do, do trzynastej i popakuję wszystko do, nie wiem, trzynastej dwadzieścia, a kuriera jeszcze nie ma, to generuję nowe i cały czas pakuję i cały czas, znaczy mój pracownik i cały czas pakuje te przesyłki. Wszyst-, każda przesyłka wtedy, co już wskoczy, zostaje automatycznie pakowana. Każda jedna. Czyli jak kurier przyjeżdża o czternastej, to do czternastej są spakowane wszystkie przesyłki. Jeżeli przyjeżdża o czternastej trzydzieści, no to do czternastej trzydzieści wszystko jest przygotowane, każda przesyłka. No i właśnie to też wpływa na sprzedaż.